Pobieranie gleby zakończone sukcesem. Pobrałam kilkanaście, myślę, że ponad 20 próbek z całego trawnika. Są one jeszcze nieoczyszczone, mają fragmenty trawy, korzeni i znalazła się też nawet dżdżownica, którą zaraz odłożę na trawnik. Z tej próbki utworzę próbkę ogólną, zapakuję w foliowy woreczek, dołączę do tego formularz z zamówieniem badania gleby. Ten formularz jest dostępny u mnie w kursie Go Green, podaruj sobie ładny trawnik. Zachęcam do jego zakupu. Tam oprócz takiego formularza mnóstwo innych materiałów, które przydadzą Ci się w pielęgnacji trawnika. A tymczasem polecam Ci zrobić to badanie gleby. Zrób go w tym sezonie. Nie czekaj, nie myśl, że po co Ci to badanie. Jeżeli nie chcesz wykonywać pełnej analizy podstawowej, wykonaj przynajmniej badanie pH, ale w stacji okręgowej, żeby mieć dokładny wynik. Jeżeli masz niewłaściwe pH, to cokolwiek nie wysypiesz na trawnik, jakikolwiek nawóz, to kondycja Twojego trawnika się nie poprawi. Pieniądze wyrzucone w błoto, a takie badanie pH kosztuje 13 zł. To naprawdę nie są wielkie pieniądze. Także polecam Ci, zrób badanie gleby. Zrób badanie gleby. Zrobisz badanie gleby w tym sezonie?